Dzień dobry, witam serdecznie. Ja i Rambo, Aleksandra Bacańska and Rambo. Witam na naszym kanale, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco. Rambo będzie dzisiaj uczył Was ze mną i na razie czytał sobie słownik. Ale dobrze, przejdźmy do konkretów. Dlaczego powinniście zasubskrybować mój kanał? Już Wam mówię. Czy wiecie, że są takie badania naukowe, że każda nauczona się wiedza zaczyna się kasować w naszej głowie po trzech dniach jej nieużywania? Co to oznacza, że jeżeli raz w tygodniu uczycie się angielskiego, to trochę robicie syzyfową pracę, bo po trzech dniach zaczyna się proces kasowania. U jednej osoby skasuje się dwadzieścia procent, u innej osiemdziesiąt procent. Ale wystarczy to co trzy dni mieć jakikolwiek najmniejszy kontakt z angielskim i to jest sygnał do naszego mózgu: nie kasuj. Więc przynajmniej to, co się nauczyliśmy, prawda Rambo? To pamiętamy. Rambo mówi, że wszystko pamięta, jak ja go uczę. Dzisiaj sobie siadłam na sofie, bo dzisiaj mamy o statywnych czasownikach. Paru z Was pytało, prosiło o rozwinięcie tego tematu czasowników e, stative verbs, czyli tych statywnych, i dlaczego one najczęściej nie występują z końcówką ing. To będzie krótko, bezboleśnie, mam nadzieję. Parę Wam podam przykładów, żebyście wiedzieli, czym to się je. Czasami niektórzy mają podejście takie, że warto się nauczyć, że słówka takie jak cost, kosztować, it costs fortune, e, albo it depends on you, to zależy od Ciebie, że one po prostu nigdy nie występują z ing i to trzeba się nauczyć na pamięć. Niektórzy twierdzą tak. Czyli wtedy mamy takie podejście, że depend, cost, promise, I promise uh, to you, obiecuję Ci, albo mam jakiś dług wobec Ciebie, I owe you. I to faktycznie ono nigdy nie występuje z ing. Można tak się nauczyć. To jest trochę trudniejsza chyba wersja, bo trzeba pamiętać, a tego trochę jest. Możecie się nauczyć części na pamięć, czyli by heart, nauczyć się na pamięć, ale możecie też spróbować zrozumieć, że jeżeli czasownik opisuje stan umysłu, I believe you can do it, wierzę, że to potrafisz zrobić. To jest mój stan. Czy ja tutaj siedzę, czy ja sobie biegam, robię jogging, to ja dalej w to wierzę. To jest mój stan i to się nie zmienia, dlatego to jest zawsze bez ing. I believe. Tak samo I promise, I recommend, I advise, radzę. Są pewne rzeczy, które są stanem i do tych nie dajemy inga. Natomiast dlaczego to jest problematyczne? Bo się zdarza, że pewne słówka można używać i tak, i tak. I zaczynamy. Pierwsze słówko have. Jeżeli mówimy w kwestii e, posiadania, w kwestii własności, to faktycznie tutaj nigdy nie będzie końcówki ing. Będzie zawsze have. Na przykład, jeżeli ja mówię, że I have a scooter, mam hulajnogę, I have a scooter, no to teraz czy ja sobie pływam w basenie, czy piję kawę w kuchni, czy bawię się z Rambo, to ja dalej I have a scooter. Czyli to jest takie moje possession i to jest my state, moje stan posiadania, mój stan ogólny. Dlatego nie ma inga, to jest coś ogólnego. W momencie, kiedy have przybiera formę czasownika czynnego, na przykład świetnie się bawię. Możecie powiedzieć to normalnie, na przykład, że ilekroć tam jadę, to mam po prostu cudowny czas. Whenever I go there, I have the time of my life. Nie ma inga, bo ja mówię o ogólnym stanie, ale mogę powiedzieć, że teraz przeżywam najlepsze chwile mojego życia. I'm having the time of my life. Czyli to have jednak jest możliwe, żeby było w formie ing, ale tylko wtedy, kiedy tak naprawdę tłumaczenie tego have'a już przechodzi, że ja w tym momencie się bawię, cieszę, ono trochę coś innego znaczy.
I'm having a shower. Biorę prysznic, czyli have oznacza tutaj brać, oznacza tutaj czynność. Więc jakby to warto rozumieć, jeżeli gdzieś jest stan, nie ma inga. Nie ma stanu, tylko jest jakaś czynność, standardowa sytuacja. Albo dajemy coś generalnego bez ing, albo dajemy coś chwilowego z ing. Kolejny przykład. Słówko taste może być zarówno statywnym, jak i aktywnym czasownikiem. W momencie, kiedy jest statywny, no to wtedy, kiedy mówię o stanie i mówię, że ta zupa smakuje świetnie, to jest statywny, bo ta zupa nie wykonuje żadnej czynności. To jest jej stan. This soup tastes well. To jest stan tej zupy. Natomiast kiedy zamieniamy sytuację i mówimy o smakowaniu, biorę łyżkę i próbuję, testuję, smakuję, kosztuję, to już jest czynność. I ta czynność już w zależności od Waszych potrzeb. Jeżeli mówicie, że ja codziennie kosztuję zupę, no to będzie bez inga, bo I taste the soup every day. Ale jeżeli w tym momencie to robię, to ma prawo być z ingiem I'm tasting the soup now. To check if it's good, żeby sprawdzić, czy jest dobra. Więc to jest takie rozróżnienie, że faktycznie może być z ing, ale tylko wtedy, kiedy jest taką czynnością prawdziwą, a nie stanem. Kolejny przykład. Tak sama sytuacja jest ze słówkiem look. Myśmy to już robili w jednym z odcinków. Może to być na zasadzie wyglądać jako stan, czyli ona wygląda dziwnie. She looks weird. Ona wygląda dziwnie. To jest taki stan, ona ma tak zawsze. Ale może być, że generalnie wygląda normalnie. She looks regularly, but today she's looking weird. Ale dzisiaj coś wygląda jak jakaś niepoczytalna. She's looking weird. W tym momencie mam prawo dać inga, bo ja już e, mówię o czymś nietypowym, wyjątkowym. Jeszcze też może być opcja look jako patrzeć. Wtedy jest to totalna czynność, to nie jest żaden stan. Ja po prostu patrzę na was. I'm looking at you. You're looking at me. No oczywiście mogą być takie słówka jak know, wiedzieć. Też nie będą nigdy z ing. To jest mój stan e, posiadania wiedzy. I know this. I know it. Wiem to, po prostu to wiem. Wherever I go, I know. Czyli znowu bez ing. No i może jeszcze, słuchajcie, jeden sobie zróbmy. Wypisałam ich trzysta osiemdziesiąt, ale na przykład słówko smell. Smell może być jako właśnie zmysł, czyli zmysły są zawsze bez ing, to są zawsze statywne. Czuję, że ładnie pachnie. I can smell some nice scent. I can smell it. Czuję to. Czyli to jest po prostu tylko to, że ja to czuję, to jest mój stan i zawsze to występuje z czasownikiem modalnym can. Wszystkie zmysły. I can see, I can smell, I can feel, czuję. I can hear, słyszę. Są stany. Natomiast smell też może być w wersji aktywnej, czyli powąchaj to. Smell it. Czyli wtedy to jest normalny czasownik. Wtedy już się nie martwimy, po prostu patrzymy na czas. Wącham to normalnie, to I smell it every day, ale w tym momencie I'm smelling it. Czyli ja to po prostu wącham, sprawdzam, jak to pachnie. Więc jest możliwość, żeby było słówko smell z ing, ale tylko w przypadku, kiedy to jest po prostu czynnością. Tutaj tak naprawdę znowu zrozumienie tematu, a niektóre pewne faktycznie słówka warto się nauczyć na pamięć i, i się nie, nie stresować, że, że one mają być z ing bądź nie. Jedno, co na pewno trzeba robić, to chill, spokojnie podchodzić do tematu, bo jak powtarzaliśmy sobie, kortyzol blokuje nam logiczne myślenie, a tego nie chcemy, right? Więc do zobaczenia następnym razem. Enjoy uh, your day and make the most of it. Subscribe and see you next time.